Cześć, to jest Guziel PL, wraz ze mną jest Rafol.
Siemano.
Dzisiaj otworzymy sobie już dwie skrzynki, ponieważ tak już powiedziałem, jak w ostatnim odcinku, że będą dwie, że będzie z odcinka na odcinek będzie o jedną więcej, więc jedną otworzę ja, a drugą otworzy Rafol. No i zaczynamy bez pitolenia zbędnego, zobaczymy, co nam dropnie. Chcę kosę, ja chcę kosę, chcę kosę. Nie. A dobra, nie mam przynajmniej system do 90. Jaki ładny chociaż. Zobaczymy, jak to jest.
Dobre.
Potem zobaczymy. No i Rafol, teraz to otwieraj. Naciśnij lewym. Tutaj otwórz. Tu. I użyj klucza. Tutaj, gdzie masz napisane?
Nożyk, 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 nożyk.
Proszę kosę, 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 kosę. No nie. Nie. Nie, dobra, przynajmniej nie negaw. Dzięki, dzięki. Trudno.
Wow, fajny.
O, fajny nawet, dobra. Zobaczymy jeszcze tutaj jaki 14 do używania 10.
Przemalowany.
Co? Zobaczymy wodę. To jest kliknąć razy było bitwa. Dobra, no to chyba to było na tyle w tym odcinku. Nie udało mi się zbyt dobrze coś dropnąć. Myślę, że będziecie mieli więcej szczęścia. A trzymajcie się, cześć!